Przed adoracją wysłuchajmy jeszcze ogłoszeń dzisiejszej niedzieli. Po południu dzisiaj zapraszamy na godzinę 15 na różaniec za zmarłym, a w tygodniu będziemy odprawiać po mszy świętej, modląc się w modlitwie wypominkowej za zmarłych. Liturgiczne obchody tygodnia we wtorek wspominamy w liturgii świętego Karola Boromeusza. W tym tygodniu przypadają pierwszy czwartek, piątek miesiąca. W czwartek modlimy się o nowe powołania, w piątek oddajemy cześć Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Dodatkowa spowiedź pierwszopiątkowa od 16. W sobotę 8 listopada od godziny 8 ksiądz uda się do chorych. Także w tym dniu od godziny 9 zaczniemy zapisy intencji mszalnych na rok 2026. Na plebanii od godziny 9. To jest rozpoczęcie, a później będzie można czy w zakrystii, czy po mszy świętej, czy jak jest kancelaria, też podejść spokojnie. Tylko teraz po prostu to już rozpoczniemy od soboty. Odpust zupełny za duszę w czyśćcu można uzyskać od uroczystości Wszystkich Świętych w dzień zaduszny przez nawiedzenie kościoła, odmówienie modlitwy Ojcze Nasz, wierzę w Boga, modlitwy w intencji Ojca Świętego, przyjęcia sakramentalnej spowiedzi, Komunii Świętej. Te odpusty można zyskiwać od 1 do 8 listopada. Zachęcamy, moi drodzy, do tego. W piątek zapraszamy na mszę świętą oraz adorację Najświętszego Sakramentu z uwielbieniem prowadzoną przez zespół Posłani. Rozpoczęcie mszą świętą o godzinie 17, a później adoracja z modlitwą. Składamy wszystkim serdeczne Bóg zapłać za złożone ofiary. Jak dzisiaj słyszeliśmy, są one przeznaczone na potrzeby diecezji. Jest jeszcze kilka wolnych miejsc, bo w przyszłą niedzielę o 12:15 udajemy się na nabożeństwo Drogi Krzyżowej do Oświęcimia, do Auschwitz. Wyjazd tutaj o godzinie 12:15, powrót gdzieś około 17, 18. Zachęcam, kto jeszcze nie był w obozie na Drodze Krzyżowej, moi drodzy, warto się wybrać. Jest jeszcze kilka wolnych miejsc, dlatego wykorzystajmy tą sprawę. Zachęcamy wszystkich do czytania prasy katolickiej. Dużo w tych tekstach o kwestii eschatologicznej. W gościu niedzielnym o sztuce umierania, nadziei na życie wieczne, świętych obcowaniu. Zachęcam, bo ciekawy numer, warto przeczytać. Także warto nasz głos świętego Marcina. Tam też pani Elżbieta pięknie pisze o świętych obcowaniu, komentarze do Ewangelii. Warto się nad tym pochylić. Jest także głos ten niedzielny, historia o Soborze Watykańskim II, czyli to o tych, którzy lubią więcej, dla tych, którzy lubią więcej czytać, zachęcamy do dobrej lektury.
Moi drodzy, wczoraj przeżywaliśmy piękną uroczystość Wszystkich Świętych. Dziś drugi dzień, dzień zaduszny, dzień modlitwy za zmarłych. Także pragniemy bardzo serdecznie wszystkim podziękować za modlitwy, za udział także w popołudniowej procesji przy grobach swoich bliskich zmarłych. Moi drodzy, bo to jest dla nas taki egzamin z wiary, na ile to, co przekazali nam ojcowie i dziadkowie, tym żyjemy. I po nas widać, że my to jednak tym żyjemy, mamy to w sercu. I teraz trzeba się starać o to, aby młodemu pokoleniu to zaszczepić, aby kiedyś, tak jak my chodzimy teraz, oni kiedyś chodzili na nasze groby. Bóg wam zapłać za tą postawę. Dziękuję także w imieniu tych wszystkich, którzy leżą i za modlitwy, które zanosicie za nich, czy w wypominkach. Moi drodzy, to są bardzo ważne sprawy, trzeba o tym pamiętać. Te banery są tu ciekawe, poczytajcie te hasła, które są na tych filarach tutaj, warto zapamiętać, bo robimy dobrze, tylko mówię, to zawsze jest dla kontroli. Ta duchowa pomoc to jest najważniejsza sprawa, którą możemy, powiedzmy, pomóc tym, którzy odeszli, a jak dzisiaj uczy Kościół, jest jeszcze wiele dusz, które oczekują i potrzebują tego właśnie wsparcia. Prosimy także, aby jak będziemy porządkować groby, w miarę możliwości te śmieci z sobą zabierać, bo zdajemy sobie sprawę, ile tego teraz będzie, bo groby bardzo bogato przystrojone. Będzie większy problem z utylizacją niekiedy niż z kupieniem tego wszystkiego. Dlatego weźmy to do serca, pamiętajmy, żeby był porządek nie tylko przy swoim grobie, ale też i u sąsiada i tak dalej, żeby to wszystko było godnie, z szacunku właśnie dla zmarłych. Moi drodzy, dzisiaj dzień zaduszny, ale tylko podpowiemy, że już 11 będziemy przeżywać odpust ku czci świętego Marcina, rocznica odzyskania niepodległości. Także już prosimy, aby się powolutku przygotować na uroczystość odpustową. W tym roku dziesięciolecie konsekracji naszego kościoła. Zaprosiliśmy z sumą i kazaniem księdza Witolda Grząbę, który tutaj 10 lat temu, będąc proboszczem, po prostu on nadzorował, był odpowiedzialny za konsekrację, za poświęcenie tego kościoła. On będzie głosił kazania i będzie sprawował uroczystą mszę o godzinie 11. I jeszcze taka ostatnia sprawa, tutaj też w Czechowicach-Dziedzicach w parafii Wspomożenia Wiernych będzie organizowana adoracja Najświętszego Sakramentu non-stop, czyli dzień i noc. Gdyby byli chętni z naszej parafii, którzy chcieliby się wpisać tam na poszczególne godziny, w gablocie znajduje się plakat, tam odsyłam zainteresowanych i można się skontaktować i w razie czego do tej takiej sztafety właśnie modlących się 24 godziny na dobę przed Najświętszym Sakramentem dołączyć.